Siemaneczko mordeczki, ja jestem Rolraq Games, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy na naszym świecie Minecraft Survival Extreme, Survival Minecraft Extreme Survival. Ehm, <laughs> no i dzisiaj e, jest e, drugi odcinek w sumie z drugiego sezonu. E, I jak już widzicie, tutaj zrobiłem sobie trochę żura, ja, nie, nie, jak to się nazywa? Sweet berries, tak. Także mamy tutaj farmę Sweet berries, nie wiem, jarzębina to jest chyba, borówki, nie wiem. E, jagody chyba, o, jagody, tak. Rolraq, ale wtopa. <clears throat> No i nie za bardzo tutaj <clears throat> e, grałem przez ostatnie dni, ponieważ już e, miałem, e, po prostu chciałem chwilę odpocząć od tego mojego survivala, ale już wracamy. E, no i mm, odcinki będą się już teraz na pewno pojawiały regularnie. Na wstępie tego odcineczka chciałbym Was jeszcze zaprosić e, do subskrybowania tego kanału, e, tego guzik, kliknięcia tego guziczka pod tym filmem, aby stał się szary oraz, e, jeżeli Wam się oczywiście spodoba, zostawienia lajka pod tym filmem. Dobra, let's go. Dobrze, już jest dzień, także e, ten. Ja sobie tylko tutaj zmienię i dzisiaj chciałbym się zająć sprawą jedzenia, żeby się już potem nie musieć tym martwić, powiększyć sobie farmę i generalnie wszystko. Zrobimy sobie generalnie farmę pszenicy, rozmnożymy też generalnie zwierzęta i powiększymy zapewne naszą zagrodę. Generalnie krów, bo owce mi są w tej chwili mało potrzebne. Rozmnóżmy je. Jeszcze jest ktoś. No, come on. Jesteście tu? Nie! Co się dzieje? Dobra, chyba nie. A, potrzebowałbym parę wiaderek, albo zrobić sobie nieskończone źródełko i chyba zrobimy sobie nieskończone źródełko. No i tak, dobra, lecimy. Dobra, i tu mamy takie pole. Nie wiem, czy tu robić te pole, ponieważ tu mamy wejście, ale zrobimy trochę dalej, tak żeby było w miarę dobrze. Tu ogrodzimy sobie te pole. Na razie nie będę tego ogradzał, tylko chciałbym już zrobić to nieskończone źródełko. Dobra, mamy nieskończone źródełko, no i możemy w sumie zaczynać. Dobrze, to w sumie skończyliśmy już. Um, To będzie mniej więcej takie pole. Może jeszcze w tamtą stronę je powiększę. Chodźmy w tej chwili spać, albo sobie wiórko weźmiemy. No i posiejemy i może jeszcze rozmnożymy krówki i owieczki przy okazji. Bo w sumie czemu nie? Bo w sumie już by mi się trochę tego jedzenia przydało, bo już mi się nie chce. O, jeszcze tu mam zapas lekki. Nie chce mi się jakby ganiać już za tym jedzeniem, dlatego też bierzemy to, to i będziemy powoli chlebki z tego wszystkiego robili. Czekajcie. Wejdziemy i zaczniemy tylko rozmnażać. I pójdziemy sobie do powoli jakby końcówki tego odcinka. A ja ten płot już nie będę tego dzisiaj robił w odcinku, ponieważ mógłby wyjść trochę przydługawy. A dlatego po prostu ten e, płot zrobię w innym. E, dziś tylko tak mniej więcej posiejemy ten pszenicę. Nie wiem, czy zrobię tutaj timelapsa. E, może zrobię, może nie. Jeżeli zrobię, no to spoko. Zależy, ile wyjdzie. No, tak prawie idealnie. <laughs> Szkoda, że nie idealnie. Dobra, mamy tu już pole zrobione. Myślę, że takie na razie mi wystarczy. Jeszcze ja tak fajnie obramówkę zrobię. No i co? W sumie e, to, co chciałem dzisiaj e, zrobić, już w sumie zrobiliśmy. Może byśmy tą zagrodę jeszcze powiększyli. Myślę, że to zrobimy. Tylko nie wiem, czy mam drewno. Chyba nie mam drewna. E, to sobie po nie... A, zetniemy już to. Generalnie to, to ja zbieram już po to, by mieć papier na książki. No i będziemy sobie robili te buki. Jakby generalnie coś takiego. Potrzebuję dwudziestu czterech, tak przynajmniej. A także nie mam tutaj w zapasie jakiegoś drewna. Mam, ale tego bym nie chciał ko- wykorzystywać. Pójdźmy po jakieś drewno. Mm, najlepiej dębowe. I będziemy sobie po prostu e, wycinali. Także ten. I jak to się robiło?
Mhm. Dobra, tyle powinno nam wystarczyć. E, I let's go, let's go. O dwa w sumie, bo po co więcej? Na razie nie ma sensu, nie mamy ich aż tak dużo znowu. Dlatego nie będę o więcej powiększał. Tylko tak, żeby mieli tutaj trochę tego miejsca jednak. Te dwie kratki. No, także odcineczek zrobiony. Mm, jeszcze sobie z-, zrobimy buki. I zobaczymy, ile nam zostanie do zrobienia jeszcze. Brakło jednego? Nie mamy? Nie, nie mamy. Dobra. <clears throat> Skóra. Mało. Musimy ubić. Skóry nie mamy jeszcze. Ojeju. Skóra by się przydała. Ale mega rzadko dropi. Nie wiem dlaczego z tych krówek. O, już mam siedem. To nie najgorzej. Potrzebuję dziewięć. Jeszcze jedna. Proszę, ty krówko daj. Nie chcę innych ranić. Tak, dała, dobra. To możemy się zmieniać. Mm, dobra. I tą farmę będę mógł już zlikwidować za niedługo. Nie ma tu jednego? Nie ma. Okej. O, tylko trzy nam zrobimy. No jak widzicie, no właśnie o to chodzi, że e, tu zaczyna już powoli brakować mm, tych buków. Znaczy mam mega mało. Potrzebuję dużo więcej niż teraz. Jedna książka. No mamy czternaście, przynajmniej więcej niż połowa. Także ten. <clears throat> Mm, aha. I w ogóle chciałbym wam jeszcze podziękować za czterysta subów, które wbiliście przedwczoraj. Ponieważ no nie spodziewałem się, że teraz będzie taki przyrost subów. Tak, e, ten. E, no, no po prostu teraz, nie? Jest kwarantanna, w sumie powinno, ale no nie spodziewałem się. Dobra, no to co? Chcecie zobaczyć coś satysfakcjonującego? No to lecimy. Zniszczymy jeszcze tak na koniec sobie to, bo to mega mi się podoba, jak to tak leci i ziu, ziu, i wszystko. I zobaczymy, ile nam... Mieliśmy zero weku i zobaczymy, ile nam zostanie. Full tego jest. To jest naprawdę tego będzie z dziewięć staków, jak nie więcej. Mm. To jest takie fajne, satysfakcjonujące. Mógłbym to z-, jakiś satisfying video Minecraft Challenge zrobić. Dobra, lecimy. O. Uuu, uuu. Dużo. Du, uuu. Będzie dziewięć staków? Będzie. Nawet ponad. To sobie wyrzucimy. Nie da się z tego czegoś zrobić.
No widzę, że nie, ale da się to jeść i to jest taki plusik, e, że da się to jeść. Także to w eku sobie zostawimy. Ja sobie tu posieję gdzieś e, te e, jagody, winogrona, co? <laughs> Nie wiem. E, także co? Myślę, że dzisiejszy odcinek nie był jednym z najgorszych. Także co? <clears throat> E, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. My się widzimy już w następnym, najprawdopodobniej z Hypixela, gdzie będziemy... Nie wiem, coś może wymyślę. E, jeszcze Discorda nie założyłam i zapewne będzie w następnym odcinku Discord. Już będę udostępniał i będziecie mogli wbić. E, no i co? Ja już Wam dziękuję za oglądanie, nie przedłużając, do usłyszenia i cześć!